Właśnie przed chwilą grzmot. Wyładowanie było. Proszę bardzo. Uuu. Proszę bardzo. Burza śnieżna. Pierwsza była przed drugą w nocy. Teraz mamy kolejną. Ja pierdzielę. Dobrze, panowie już skończyli pracę. To trwała w najlepsze przecinka drzew dzisiaj, mimo takiego wichu, takiego huraganu. Były przycinane te drzewa od, od spodu. I, i prześwietlane korony. Proszę bardzo, co się dzieje. Zobaczymy, czy te drzewa nie polecą czasami. Jakieś poufne rzeczy lecieć w tle, także obowiązuje mnie tajemnica w pewnych sprawach. Matko. To samo co w nocy. Tylko w drugą stronę teraz. W nocy było z południa, teraz mamy z północy. Za chwilę strażacy będą mieli kolejne zajęcia. Się dziwię, że jeszcze te drzewa stoją, bo nie podcięli od dołu. O, grad. O! Grzmot. Piorun. Telewizor jeszcze się psuje. Już tak grzmiało. Lód. Krupa śnieżna.
No takie rzeczy czasem się zdarzają w marcu, ale nie na, nie na taką skalę. Są pięknie uporządkowane dzisiaj. Obcięta połowa gałęzi. Część tych drzew jest sadzona przeze mnie. A tutaj panowie się nie wzięli za to, tylko tam pojedyncze gałązki odcięli, ale to jest spółdzielnia mieszkaniowa, bo tamten teren jest miasta, a tu jest teren jest spółdzielni. Więc nie ma tych drzew nie przycięto. O matko. No, polecam czy nie polecam te drzewa? A no. Tutaj ostrość gubię. Ten. Pięknie. Czegoś takiego to nie pamiętam, dawno nie było. Czasem było owszem w marcu, ale żeby takie wichury, normalnie się zrobiło ciemno i biało. Jednocześnie szaro. Będą szkody i to potężne. Orkan Ksawery pokazuje swoją potęgę. Ale bida, ja pierdzielę. No, takiego ataku zimy to już dawno nie było. Taka gruba, gruba krupa śnieżna, jakiej jeszcze nie widziałem.
Troszkę uspokoił wiatr jakby. Dopiero jutro ma to wszystko ucichnąć. Idzie śnieg. Że nigdzie nie poszedłem teraz. To jest normalnie burza, tylko że, że nie ma ulewy, tylko jest intensywny śnieg. Zamiast gradu jest krupa śnieżna. Takie rzeczy dosyć rzadko się zdarzają. Kilka razy miałem takie coś obserwować. Chyba w dziewięćdziesiątym trzecim roku było. Podczas takiej właśnie no, mniejszej e, tej, tak, takiej właśnie takiego ataku, takiego śniegu nawalnego zagrzmiało. Jeszcze pięknie, naprawdę pięknie. Muszę dogrzewać. Jest tak silny wiatr, że, że po prostu uszczelki w oknie już nie, nie starczają, bo przewiewa tutaj. Okna P C V nie gwarantują trzymania ciepła. W normalnych warunkach nie, nie musiałem odkręcać grzejników do tej pory. To jest coś niebywałego. Huragany owszem i były, ale bardziej w styczeń, luty, czasem marzec, jeszcze kwiecień. dziewięćdziesiąty siódmy rok pamiętam wichurę, gdzie w bloku na Czajkach zerwało dach. W styczniu, gdzieś dziesięć lat temu, mniej więcej, jedenaście, orkan przeszedł, taki krótkotrwały. Też blacha tu latała, jest film na YouTubie. Ze stadionu, tam garaże jeszcze wtedy istniały. Blacha przygotowana do położenia, czy to na garażach była przykręcona i się oderwała. Były też inne szkody wówczas w okolicy. Ale żeby tak, jak tak ekstremalna pogoda, to chyba pierwszy raz widzę. Panowie zdążyli się uporać z pielęgnacją drzew, także no to mieli ciekawie. No. Teraz jest nieco uspokojenie, bo ten naj, naj, to czoło chmury przeszło. Czoło. Już jest troszeczkę jakby ciszej. Już młodzież.
Kółeczka w śniegu. No teraz tylko pada normalny śnieg. To, to bardzo przypomina typową burzę, tylko że zamiast gradu jest krupa śnieżna, zamiast ulewy jest intensywny śnieg. Z deszczu drobniejszy. I znowu. No i są pioruny. Na razie były dwa. Ale się biało. No, jakby mgła była. I znowu. Ale bida. Szok. Po prostu szok. O. No takiej pogody w Polsce to już dawno nie było. Jeśli chodzi o, o grzmoty wyładowania w grudniu, to chyba ostatnio było coś takiego w okolicach Bożego Narodzenia, czy po, zaraz po Bożym Narodzeniu. osiemdziesiąty dziewiąty rok. Wtedy akurat wyremontowano organy w łowickiej katedrze i miała być uroczysta prezentacja tych organów odnowionych. No i uderzył piorun w wieżę, to jeszcze kolegiata to była. No i prądu nie było w środku. Musieli odwołać. Dzisiaj na przykład w Łowiczu miała być choinka na Starym Rynku. E, uroczyste zapalenie i przedstawienie, no i przeniesiono wszystko, burmistrz zdecydował, wierząc, że zagrożenie, mając ostrzeżenie z Centrum Zarządzania Kryzysowego, odwołał całą imprezę, przeniósł do, znaczy odwołał na Starym Rynku i przeniesiono do hali sportowej, nowej hali sportowej. Ale czy sześć tysięcy ludzi albo więcej się zmieści, to się zastanawiam, czy nie należało przenieść za tydzień tej imprezy, o tydzień przesunąć. Bardziej, że tu lokalny ośrodek kultury to organizował, nie zaproszono żadnej gwiazdy typu Majka Jeżowska. Bo decyzja o, o odwołaniu ze Starego Rynku jak najbardziej słuszna, jak widzimy. Scena by nie wytrzymała tutaj. Dekoracja wszystko by latało na widzów.